WESPRZYJ kanał i postaw wirtualną kawkę. Link w opisie.
50 tysięcy złotych.
Znaczy jak zwykle pan manipuluje, bo to sądy podejmują tego typu decyzje. Natomiast jeżeli chodzi o politykę mieszkaniową, to ja ją kompletnie zmieniłem. Wie pan jak? Przede wszystkim w Warszawie nie sprzedajemy mieszkań z bonifikatą komunalnych, żeby nie było przekrętów takich, jakich pan był udziałem.
Wiem, wiem.
Więcej, to pana radni pisowscy próbowali właśnie znowu wrócić do bonifikat.
Nie poinformowano panu, że nie jestem członkiem PiS?
Do bonifikat. Druga kwestia, niech pan sobie żartów nie robi decyzji o prezesa.
Nie?
Druga kwestia to kwestia reprywatyzacji. Otóż za moich rządów nie oddaliśmy ani jednego mieszkania, wbrew temu, co pan mówi. I remontujemy pustostany, rozwijamy naszą bazę, jeżeli chodzi o mieszkania komunalne. I w końcu czwarta bardzo ważna rzecz, nie sprzedajemy mieszkań, chyba że jest sytuacja ekstremalna i wtedy dajemy mieszkania zastępcze. A za eksmisję odpowiadają sądy i tych w Warszawie nie ma na bruk od wielu, wielu lat. I nie ma tych wszystkich decyzji, które mogłyby powodować właśnie takie zachowania, jakie są pana udziałem. I pan tutaj nie zaciemni sytuacji.
Nie, nie.